Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w pierwszym odcinku z gry Rail Nation. Jest to super epicka gra, w której naszym zadaniem będzie sterować e, liniami kolejowymi. No i jeśli coś, to zapraszam do rejestracji z reflinka z opisu. E, wystarczy, że wejdziecie do tego, zarejestrujecie się, potwierdzicie maila, to dosłownie potwierdzenie maila to jest dosłownie minutka i możecie razem ze mną zagrać tą epicką grę. W tej grze nazwiemy się xEvilBadDay. I tak, możemy sobie tutaj bardzo dużo wybrać rzeczy, a mianowicie możemy być biali albo czarni. Zmienimy sobie też płeć może na mężczyznę. I ja bym chciał być czarnym człowieczkiem. Jest tu taka możliwość. Jest, mamy czarną karnację. Okularów sobie nie będziemy zakładać. Co do ciała, to mamy aż trzy rzeczy do wyboru. To mi wygląda najbardziej lamersko, więc to weźmiemy. I będziemy mieć też czarną czuprynę. Brody sobie nie zapuszczamy. Patrzcie, ile tu jest możliwości. No prawie jakbyśmy naprawdę to my byli. Ja wyglądam prawie identycznie jak ten ziomek. O czym doskonale wiecie, jeśli oglądacie moje vlogi. I mam jeszcze szyję do wyboru. Możemy mieć coś w stylu apaszki chyba, bo to krawat jeszcze nie jest. Coś takiego. Ale nie, nie bierzemy tego. Po prostu zaczynamy naszą przygodę. E, czy jakiś gracz nas polecił? E, chyba tak. Polecił nas EvilBadDay. Siemano, ziomeczku. I możecie kliknąć i ja coś wtedy dostanę. O, i też chcę tutaj być. Miasto rodzinne Lambertów. I zapisujemy. Okej. Teraz już włącza nam się epicka muzyka. Przy okazji ja mogę zarzucić wam żartem. Trzy blondynki idą torami kolejowymi. Jedna z nich stwierdza: zobaczcie, ile tutaj schodów. Druga na to: a jakie niskie poręcze. A trzecia: co tam schody? Winda jedzie! No i taki żarcik na rozpoczęcie tego odcinka wyda-, wydaje mi się, że był epicki. I w ogóle mamy era pierwsza, dzień czwarty na czternaście. Nie wiem, co to za bardzo znaczy, ale wiem, że na pewno teraz musimy sobie kupić lokomotywę, która dowiezie nas do celu. I kupimy sobie jeszcze drugą? Nie, nie możemy. Ale co my tu jeszcze teraz możemy zrobić? Skoro już kupiliśmy sobie jaskółeczkę, zamknij i możemy też... Yy... Co dalej? O, tu mogę nacisnąć zamknij, dzięki, ale wy jesteście uczynni i pomocni. Teraz muszę sobie nacisnąć... Co muszę sobie nacisnąć? Tutaj muszę sobie nacisnąć, okej. Teraz kliknij wagon, kliknąłem wagon. Uhu, krok drugi. Kupimy sobie ee, drewno? Tak, kupimy sobie drewno. I ustawiamy rozkład. Nasza ciufcia zaraz wyruszy.
Za sekundę. Już jest gotowa. I rozkład jazdy. Tak, wszystko jest gotowe. Ja chcę potwierdzić. Kontynuuj. Potwierdź. Tutaj też muszę. A ja muszę wyznaczyć trasę. Ciuf! I ruszyła. Ruszyła. Pędzi. Krok czwarty. Co teraz będziemy musieli zrobić? Co za emocje. Widzicie tą animację? Och, nawet w World of Warcraft jest gorsza. Teraz pewnie będziemy musieli zająć się fabryką torów. Nie, lo- lokomotywownią. Pozdro, ale nazwa. I rozbudujemy ją. Ulepszymy ją na drugi poziom. Jasne, nie będę nic anulować. Jest większa, jest silniejsza, jest nieziemsko efektywna. Na bank ta gra jest epicka, także zapraszam was do rejestracji. To jest dosłownie minuta, potwierdzacie maila. Ja jestem zadowolony, wy jesteście zadowoleni i dzisiaj macie odcinek z Pokemonów. Właśnie, dzisiaj nagram jeszcze o Pokemonów, e, odcinek z Pixelmonów tak dokładniej. E, ale to wieczorkiem albo po południu go dostaniecie, zależy jak będę z czasem. Tak was tylko informuję, to nie jest nic tam związanego z tą gierką. Po prostu wspominam o tym, że dzisiaj będą Pokemony, e, a wy w tym czasie rejestrujcie się i grajcie ze mną w tą epicką grę, bo jest subcio. Teraz możemy sobie coś ulepszyć. Ja bym sobie chciał ulepszyć... Tak, chcę to badać. I dostałem trzy punkty i teraz mam niezawodność lokomotyw o dwadzieścia procent większą, a krok szósty już za nami. Co teraz? Co możemy zrobić? Możemy się przenieść tutaj. Pewnie teraz ulepszymy naszą lokomotywę. No a jak? Będziemy ją ulepszać. Ta. Nie, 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 nie. Ja chcę cię serwisować. Ulepsz, ulepszymy cię. Teraz będziesz bardziej niezawodna. Obiecuję ci. Będziesz najbardziej niezawodną na świecie. Coś poklikałem. Punkt ósmy. I przenosimy się znowu tutaj. O! Odebraliśmy coś z restauracji. Patrzcie, jaki dochodowy interes. Tu już nam, już nam wraca nasza lokomotywa. I wrócimy teraz do fabryki torów, w której e, weźmiemy się za rozbudowę. Potrwa to dosłownie chwileczkę, a mianowicie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Udało nam się. Jesteśmy najlepszymi rozbudowywaczami fabryk torów na świecie. Na serio. Poważka. I jeszcze mamy jakąś loterię. Nie, nie mamy loterii, tu mamy kliknąć. I nowa trasa. Krok dziesiąty. Teraz udamy się tutaj, ale najpierw musimy wbudować te tory. Na razie do krówek się nie dostaniemy i krówki muszą na piechotę iść na rzeź. Teraz, dzięki naszej nowoczesnej technologii, krówki umrą o wiele szybciej i dojadą do miasta jeszcze szybciej, dlatego, że będą martwe jechać w pociągach. O tak, obecnie trwa rozbudowa tego obiektu. Poczekamy chwilę i tutaj nawet macie czat w grze, na którym pewnie będziecie mnie mogli spotkać. Ja bym chciał mu odpisać, ale nie umiem. Także zostaniemy przy tym, że ja po prostu będę czytać to, co wy piszecie. O, mogę pisać.
Gdzie tu się pisze? O, mogę. Tu mogę? Dobra, piszemy. Siemano z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Haha. Mucha, ha, ha, ha. Udało nam się coś napisać. I coś wybudowaliśmy. Dobra, jesteśmy mistrzami budulca, to wiem o tym. Od, od zawsze o tym wiedziałem. O, coś mi odpisali? Nie. A tu? Anglia. What? Siemano z tej strony. Hmm, dobra, nieważne. O, zostaniemy przy tym. Tutaj nawet możemy wbudować nową sieć kolejową, za którą się zaraz weźmiemy. Tu już nam jakaś ciufcia jedzie. Dobra, i jak ta ciufcia sobie dojedzie, to już będzie koniec odcineczka, także dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zapraszam jeszcze raz do rejestracji z reflinków. E, gra jest naprawdę super. Coś nam ktoś odpisał. System. E, dobra, dobra, dzięki za pomoc. To tak, e, co bym jeszcze chciał dodać? Zapraszam do rejestracji. Dzisiaj będą pikselmony, jeśli je wrzucę za niedługo, bo zaraz biorę się za nagrywanie. E, no i co? I widzimy się pewnie w kolejnych odcinkach z tej serii. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!